No, pierwsze 120 km było całkiem przyzwoitych. Jechaliśmy dobrze cały czas tam, jak Jean-Marc nam mówił, koło 14 miejsca byliśmy. No i dopadliśmy na takie bardzo kręte wzgórze, gdzie doszliśmy buggy Francuza. No i oczywiście nie wiadomo czemu, czy Sentinel nie działa, czy on nas znów nie chciał puścić. No, coś mam pecha, chyba nie lubią tutaj sportowców z Polski. No i jak już żeśmy dojechali bardzo blisko niego, chyba z 5 metrów, wydawało się, że nam zjeżdża w prawo. No, w ostatniej chwili zorientowaliśmy się, że to był zakręt w prawo i on skręcił, a my poszliśmy prosto i przed nami był płot, 4 takie duże skały. Zdążyłem tylko zredukować, dodać gazu, żeby wyciągnąć się stamtąd, ale już no, było chyba późno trochę, więc o tę ostatnią skałę zahaczyliśmy kołem, rozwaliliśmy oponę, wyjechaliśmy na bok, zmieniliśmy koło, jedziemy dalej, ale samochód się trochę ciężko już prowadził. Na każdym prawym zakręcie było czuć, że dupa nas wyprzedza, więc wiedzieliśmy, że coś jest krzywego, więc no, trzeba było uważać. Jak się wczułem później po 40 gdzieś kilometrach, to już później jakby nie myślałem o tym, tylko wiedziałem, że ten prawy zawsze muszę troszkę bardziej ostrożnie. Jechaliśmy dobrym tempem. Najgorsze były prostki, bo na tych prostkach tak 160, 167 wyciągał samochód, strasznie rzucało. To było cały czas szukanie czegoś, ten tył nam podskakiwał. Jak dojechaliśmy na metę, dopiero wyszedłem z samochodu i zobaczyłem, że koło, które jest z tyłu, w które uderzyliśmy w tę skałę, no stało tak odchylone dobre 10 centymetrów, więc przyczyna była już nam znana. Cóż, ciężki OS dla nas na pewno, ale można być zadowolonym, naprawdę, bo to miejsce mimo tej przygody całkiem fajne. Jesteśmy dalej w 20, tak jak planowaliśmy. No, szkoda, że troszkę popsuliśmy samochód, że nasi mechanicy mają dużo pracy, ale na pewno sobie poradzą i jutro przygotowujemy się do kolejnego etapu i będziemy dalej walczyć.